Witaj, mam na imię Kamil i dziś chciałbym opowiedzieć o zleceniu stop loss i o tym, w jaki sposób mogłoby ono pomóc Robertowi. Kim jest Robert i czym jest zlecenie stop loss? To naprawdę proste. Zlecenie stop loss jest narzędziem, które pomaga inwestorom i daje im możliwość ograniczenia własnej straty, kiedy transakcje przebiegają niezgodnie z ich oczekiwaniami. Za chwilę przejdziemy do przykładu Roberta. Być może słyszałeś już o gwarantowanych lub standardowych zleceniach stop loss, ale powinieneś jeszcze wiedzieć, czym one różnią się od siebie. Pierwsze z nich gwarantują, że transakcja zostanie zamknięta na określonym poziomie, natomiast te drugie nie mogą tego zapewnić. Niektórzy mówią, że strata niezależnie od jej wielkości jest po prostu stratą, ale pamiętaj, że podczas inwestowania mała różnica może okazać się znacząca. W okresach wysokiej zmienności nawet rynki o największej płynności dążą do wytworzenia luki, czyli pustej przestrzeni pomiędzy dwoma okresami transakcyjnymi. Luki najczęściej powstają po jakimś ważnym wydarzeniu, które ma wpływ na kurs walut. Czy pamiętasz cieszący się złą sławą komunikat Szwajcarskiego Banku Narodowego? Oczywiście, że tak. Przyjrzyjmy się jednej minucie wykresu z 16 stycznia, tuż po ogłoszeniu przez Szwajcarski Bank Narodowy decyzji o zaprzestaniu obrony minimalnego kursu wymiany euro-frank na poziomie 1,20. Możemy tu zobaczyć, jak inwestor, nazwijmy go Robert, dokonał transakcji na parze euro-frank, zakładając, że jej kurs nigdy nie spadnie poniżej poziomu 1,20. Po szokującym komunikacie SBN kurs tej pary walutowej gwałtownie spadł poniżej poziomu standardowego zlecenia stop loss Roberta, powodując w ten sposób stratę znacznie większą od tej, którą gotowy był ponieść. Stało się tak, ponieważ kolejna dostępna cena pary euro-frank była niższa od ustawionego przez niego poziomu zlecenia stop loss. W jaki więc sposób gwarantowane zlecenie stop loss mogłoby pomóc Robertowi? Gwarantowane zlecenie stop loss zapewnia, że niezależnie od tego, co dzieje się na rynku, Twoja pozycja zamykana jest po cenie, na jakiej ustawisz punkt stop. Oznacza to, że gdyby Robert złożył gwarantowane zlecenie stop loss, to jego transakcja zostałaby zamknięta na poziomie, który sam wcześniej określił, oszczędzając mu w ten sposób dużych strat. Robert skorzystałby na tym, że przy tym typie zleceń nigdy nie występuje negatywny poślizg cenowy. Pamiętaj, że Robert jest postacią fikcyjną, ale przedstawiona sytuacja wpłynęła na życie tysięcy prawdziwych inwestorów. Przestrzegamy zasady, że nasi klienci nie powinni tracić więcej niż kwotę określoną przez siebie i poddaną ryzyku stop loss. Mówiąc prościej, dokonujemy wszelkich starań, aby zagwarantować Ci najlepsze kursy transakcji, nawet jeżeli rynek nie jest w stanie tego zrobić. A co jest w tym wszystkim najlepsze? Jest to bezpłatne narzędzie dla wszystkich naszych klientów, niezależnie od typu konta czy spreadu.